Oto trójkołowy rowerek Jazz cztery w jednym, niezastąpiony towarzysz pierwszych wspólnych wycieczek. Poznajcie najlepszego przyjaciela waszego malucha, z którym każdy spacer będzie super przygodą. Oto rowerek Jazz. Z nim będziecie zdobywać świat już od najmłodszych lat i niczego wam nie zabraknie, bo wszystko macie pod ręką. Dzyń, dzyń i jedziemy dalej. Mama to najlepszy przewodnik wycieczki, prawda? Stop, hamujemy. A teraz nóżki na podnóżek. Gdy twój zuch urośnie, będzie mógł pedałować i ruszać kierownicą, ale spokojnie, bez ciebie nie odjedzie. Dopóki nie będzie gotowy do samodzielnej jazdy. A z takimi kołami żadna przeszkoda nie będzie mu straszna. To co? Zabieramy rowerek na dłuższą wycieczkę? Ruszajmy!